Leczenie kreska laków miejscowe, doustne i profilaktyka. Miejscowe leczenie kreska laków. Olejki eteryczne. Za pomoc olejków eterycznych M czyni cuda. Stanowi one naturalny ekstrakt z rolin leczniczych, który potrafi uleczyć niemal kreska EK kreska D dolegliwo. Ich ogromny zalet jest to, kreska M kreska N jest stosowa w popczeniu z ulubionymi kosmetykami do codziennej pielęgnacji skóry, z kremem złuszczającym, nawilżającym lub w kombinacji z jakimkolwiek olejem rolinnym. Olejki eteryczne znakomicie sprawdzaj się w leczeniu kreska laków, skutecznie poprawiaj KR kreska N krwi oraz wzmacniaj naczyń krwionośnych. Do grupy tej zaliczamy olejek z oczaru wirginijskiego, kasztanowca oraz cyprysu. Wystarczy zaledwie kilka kropel olejku, by aktywować lecznicze właściwości roliny. Jak nale kreska Y stosowa olejki eteryczne do miejscowego leczenia kreska laków. Po nabo kreska eniu kilku kropel wybranego olejku na skór pokryt siateczek fioletowych kresek, dokładnie wcieraj go powolnymi, kolistymi ruchami w kreskę laki, tak by aktywna substancja olejku wniknęła w jak najgłębsze warstwy naskórka. Masa kreska ten powinien być wykonywany w kierunku od nóg od serca, w ten sposób usprawnimy powrót krwi do serca. Masa kreska such szczotk. Technika wykonywania masa kreska u kotczyn such szczotk znakomicie poprawia KR kreska N krwi w nogach. Działa niczym naturalny dren kreska limfatyczny, który pomaga udro kreska ni naczynia krwionośne oraz doskonale zapobiega tworzeniu się kreska laków, zakrzepów, celulitu, rozstępów, a tak kreska e znacząco ujodnia skór nóg. Zaopatrz się w szczotk do masa kreska u omikim w bosiu. Codziennie wykonuj masa kreska, kieruj swe ruchy w górę od stóp, przez zbytki, po uda. Ju kreska kilka minut masa kreska udziennie pomo kreska e zapobiec formowaniu się kreska laków oraz znakomicie poprawi KR kreska N krwi w kończynach dolnych.
Aloesowy. Wiele osób zmagających się z problemem kreska laków odczuwa ból oraz oci kreska albo nóg pod koniec tego dnia. Aloesowy to naturalne rozwiązanie, które przyniesie Twoim nogom niemal kreska natychmiastowy ulg po ci kreska kim dniu. Ta magiczna rolina w popczeniu w kilkom kroplami olejku mitowego pozwoli Ci ukoi ból oraz zmniejszy obszka kreska laków w zaledwie kilka minut. Olejek mitowy działa od wie kreska ajco, efekt zimna, i od kreska ajco, przyjemny, kojcy zmysły zapach, oraz wykazuje silne wbaciwoci bagotce obszka obitych stanem zapalnym kreska laków. Zmieszaj kilka by kreska ek kreska elu aloesowego z kilką kroplami olejku mitowego i wcieraj mikstur w nogi ze dwubaszcza w obszary pokryte kreska lakami i pajczkami kreskalnymi. Podobnie jak w powykreskaszych przypadkach, wykonuj masa kreska w kierunku od stóp do serca. Doustne leczenie kreska laków. Jedz czerwone owoce i warzywa. Doustne leczenie kreska laków polega w głównej mierze na stosowaniu odpowiedniej, zdrowej i zbalansowanej diety, w której dominują kreska e produkty, zwłaszcza czerwone owoce i warzywa. Produkty kreskę wnociowy w kolorze krwi w naturalny sposób usprawnia i KR kreska e krwi, poprawia i funkcję serca i całego układu sercowo-naczyniowego, a tak kreska e działaj jako silny, naturalny afrodyzjak. Zadbaj o to, by w twojej codziennej diecie nie zabrak baponi kreska szych produktów pomidorów. Czerwonej papryki. Pieprzu cayenne. Czerwonych owoców, truskawek, czerni, wini, malin, jagód, je kreska ampersand. Arbuza i granatu. Czerwonych jabłek. Roliny lecznicze. Istnieje wiele rozmaitych rolin leczniczych, które znakomicie usprawniają KR-nie krwi w organizmie oraz pomagają zapobiec formowaniu się kreska laków. Nale kreska do nich m.in. Oczar wirginijski, hamamelis. Kasztanowiec. Myszobok kolczasty. Cyprys. Rozmaryn. Włókrota azjatycka. Ginkgo biloba. Roliny te nale kreska y pokreska w formie naparów lub specjalnie przygotowanych kapsułek, jeżeli chcemy uzyskać jak najszybsze rezultaty.
Kilka dobrych rad. Poza miejscowym lub doustnym leczeniem kreska laków zaleca się równie kreska wyrobienie w sobie kilku prostych, lecz niezwykle skutecznych nawyków. Unikaj palenia tytoniu oraz nadmiernego spokreskawania alkoholu. Prowadź aktywny styl kreska życia. Unikaj spędzania kilku godzin z RZD w pozycji siedzącej. Co pół godziny wprowadź kończyny dolne w ruch, mokreska wykona kilka wiczet rozciągających, przejść po pokoju i tym podobne. Staraj się zwłaszcza w godzinach wieczornych unie na kilka minut stopy wysoko w gór, tak by znalazłbyś one po wykreska linii serca. Doskonale w tym przypadku okazuj się niektóre pozycje jogi, choć kreska spanie z poduszk pod stopami jest równie skuteczne. Unikaj gorących kąpieli. Woda pod prysznicem powinna być letnia, nie gorąca. Na zakotczenie oblej ciało, a zwłaszcza nogi lodowatym strumieniem wody, kieruj go zawsze od stóp do serca. W ten sposób znakomicie poprawisz KR-nie krwi w swoim organizmie. Bardzo korzystnie na stan naczyń krwionośnych WP bywa równie kreska naprzemienny prysznic raz ciepły, raz zimny strumień. No specjalne skarpetki i rajstopy, które uciskaj kończyny stymuluj prawidłowe KR-nie krwi. Codziennie rób przynajmniej półgodzinny, dynamiczny spacer. Ubieraj na tę okazję wygodne ciuchy sportowe oraz odpowiednie obuwie. Aktywność fizyczna jest niezwykle ważnym elementem zarówno leczenia, jak i prewencji kreska laków.